Ciągle ktoś mnie ocenia. Mam wyrzuty sumienia.
Mam dość, mam dość. Zajebista jest ta nowa płyta Biała.
Wyciągaj sos, wyciągam broń, to moja pora, pora wziąć to co moje, a ty odstaw to, albo zostaw coś po sobie, na co mogę ręce.
Witam was w nowym odcinku vlogowo. Dzisiaj będzie ciekawie. Siedzę właśnie przy komputerze, wysyłam maila do mojego grafika Ytyna Czytyna. Czekam, mam brudny ten. O, już czyste. Wysyłam maila do mojego człowieka, Ytyna Czytyna, ponieważ będzie nagrywane niedługo, zaraz jutro, podsumowanie z Penksem, Patokalipsa, pozdrówki. Pewnie jak ten odcinek vlogowo leci, to już to podsumowanie będzie. Wysyłam mu już listę, którą tutaj razem z Penksem przygotowaliśmy. Wysyłam mu też informację a propos nowego odcinka premierowo, które już niebawem, najprawdopodobniej pierwszy w Polsce, powiem wam, jak brzmi nowa płyta Kenkiego. Jeszcze tutaj widzicie tło. Przed chwilą musiałem sobie zrobić nowe zdjęcie do nowych miniaturek, do premierowo, bo chcemy troszkę to odświeżyć razem z Ytynem Czytynem. Także dzisiaj troszkę pracujemy. A jeszcze w ogóle dzisiaj ciekawostka. Odcinek będzie dosyć nietypowy, ponieważ w odcinku pojawi się gościnnie raper. I to raper, którego dobrze znacie, i to raper, którego lubicie, ponieważ ja go lubię, to wy też go musicie lubić. O 25 Duchu wjeżdża, nawiedza Norwegię, nawiedza Bergen. Pojedziemy po niego, zobaczymy, co tam będzie. Wieczór sobie spędzimy fajnie, więc może coś Duchu się w odcinku pojawi, także... Czy jak tak siedzę, to czy mnie widać? Nie wiem, muszę zobaczyć, czy dobrze widać. No i zajebiście widać, możemy jechać. Słyszeliście, jak auto odpaliło? To radio. Już auto chodzi. Słyszysz to? Elektryk. Nie wierzysz? To patrz, jak jadę.
Po pracy do barku po piwko, na piłkę do parku po piwku. Po pracy do barku po piwko, na piłkę do parku po piwku. Po pracy do barku po piwko, na piłkę do parku po piwku.
I jesteśmy w Bergen, w centrum i gdzieś tutaj, aha. Dobra, mamy ducha.
Kiedy mówi do mnie tatuażyk, tatuażyk, baby, tatuażyk.
Przywitaj się.
Siema, jestem Duchu, nie wiem gdzie jest ta kamera dalej. To jest tam w środku czy...
To jest.
Yeah.
Mówiłem, kurwa, będzie Duchu, powiedziałem siema, cześć i kurwa był koniec, nie?
Tak.
Wiesz co, ja mam stary whisky z sokiem pomarańczowym, piliście kiedyś?
Jestem strasznie... Nie.
No to spróbujecie.
Dobrze, nie walisz z Nesty.
Nie, ale z sokiem pomarańczowym jest bardzo dobre. Że to jest...
Wiesz co, gość... Nie, skończyła im się popitka i gościu zaczął polewać z Ice Tea.
A.
I było strasznie.
Zdrówko.
Zdróweczko.
Że witamy, moi drodzy, jest wywiad z duchem dzisiaj. Tak. Cześć, duchu.
Jak mi się włączy maniera.
Maniera.
Cześć.
Kiedy płyta?
Za 2 lata. Z 2 miesiące. 2 miesiące.
Za 2 miesiące.
Pijany jestem. Fuck. Słyszałeś? Słyszałeś to?
Dziękuję, fajny wywiad. Dobrze było.
O bluzie możesz powiedzieć. Wiem, to ja przeprowadzę z tobą wywiad. Zawsze chciałem to zrobić z jakimś aktywistą hip-hopowym.
Dobrze.
Yurkosky.
Ciekaw jestem, jakie pytania przygotowałeś na ten wywiad.
Ja, duchu, ważniejsza osoba tu pyta.
Ważniejsza osoba na moim kanale.
<laughs> Jak to było, że zająłeś się swoim kanałem na YouTubie? Jak to było, że co, usiadłeś sobie któregoś dnia i pomyślałeś, ja teraz będę YouTuberem?
Pół roku mi zajęło to, żeby założyć kanał od pomysłu.
Czyli tak wcisnąć po prostu myszką tam sign up na YouTubie.
Nagrywaj. A, no to zajęło mi z 4 miesiące gdzieś to zajęło. Od czasu jak pomysł się pojawił i to do kliknięcia kanału to było gdzieś tak 4 miesiące.
Jeden klik. Co się zdarzyło, co się wydarzyło w ciągu tych 4 miesięcy?
Kurwa, naprawdę robimy wywiad? Wyszło to od tego, że trzeba było coś robić w życiu siedząc w Norwegii, bo ogólnie siedząc za granicą można się zamulić.
Jest nudno.
Jest praca, dom, praca, dom, znasz temat.
Nuda. I konsola.
I konsola, i FIFA.
I rap.
No i rap. A tak. A że rap mi się skończył, bo wyjechałem z Polski, kiedy miałem swoje studio i tam naprawdę życie wokół rapu się toczyło. To mi tego brakowało, a rapować już nie chciałem, bo wiedziałem, że byłem chujowy. To trzeba było coś rozkminić. No i najpierw w ogóle miałem się zająć i zapisać się na studia albo jakieś kurwa kursy, żeby robić... Co robić? Nie reżyserkę, mix mastering. Masteringi. No rozkminiałem to, bo składałem mnóstwo numerów i jakby jestem obeznany w temacie, wiesz, wycinania wokali i tak dalej, i tak dalej i tak w ogóle, i myślę, że w to pójdę.
Człowiek garbie się.
W sensie chodziło o to, żeby coś rozkminić, żeby jak wrócisz do Polski, żeby coś robić ciekawszego niż zwykła robota.
Żeby się nie nudzić.
Tak, ale jak zacząłem się zagłębiać w temat i przeglądałem te kursy i w ogóle zdałem sobie sprawę, że chyba jestem za głupi na to, żeby to ogarnąć. I się pojawił pomysł kanału na YouTubie. Najpierw miał być o Zagrajmerski, a później było tak, że zagrajmerskich kanałów jest 1000, a o rapie nie ma żadnego w Polsce. No to idźmy w niszę i zacznijmy gadać o rapie, aż zawsze gadałem o rapie, no to mówię, będę gadał o rapie. A później się pojawił pomysł szybkiej piątki i tak.
Nisze są spoko. Ja na przykład zrobiłem rap o emigracji. Na przykład.
No. Patrz, a zobacz, robi wywiad ze mną, a już zaczyna gadać o sobie. To jest ego rapera, nie?
To był plan od początku.
Miał być wywiad. Takie było pytanie ten, a wiesz jak ja miałem?
Ale tak by było z każdym raperem. Ja w ogóle...
No ale tak jest, tak jest. No jakie jest następne pytanie? O mnie.
Kiedy zauważyłeś, w jakim momencie swojego kanału na YouTubie Jaki był przełomowy moment dla ciebie?
Szybko bardzo, bo pierwszym przełomowym momentem było to, że...
Ale ty jeszcze nie wiesz, jakie jest pytanie.
No dobra.
Dobra. Jaki był przełomowy moment dla ciebie, kiedy zdecydowałeś się ugotować obiad i podczas tego gotowania zdajesz sobie sprawę, ja pierdolę, to jest to.
No przełom.
To jest to, ja chcę robić kanał hip-hopowy na 100%, nie, tak, i chcę z tego zarabiać pieniądze i to rozwinąć.
Ale już jak był ten kanał, tak? Czy...
Co mam ci
To do dziś w sumie się, znaczy w sensie, żeby robić pieniądze, no to jest grubszy temat, ale że to jest to, co chcę robić i co mi...
Dlaczego powinniśmy mówić o pieniądzach w rapie?
Nie no, hajs jest zajebisty, oby się udało. Mam taką nadzieję, że się uda z tego robić siano. Może nie z tego, ale dzięki temu. A przełomowy moment tak naprawdę pojawił się od razu na samym początku. <laughs> Naprawdę to robimy, to ja się wczułem, kurwa.
Nie wiem, jak będziesz chciał, to...
Zobaczymy, to może to się wetnie, może nie. Przełomowy moment się pojawił już na samym początku, jak Bisz wrzucił mój odcinek i sam mi napisał propsy, że zajebiście.
Czyli robimy.
I pierwszy mój odcinek o Biszu i Bisz to wrzucił do siebie, to był rozpierdol.
Zajebiście.
To mi dało takiego kopa, że jeżeli ktoś, kogo ja szanuję i kogo cenię, szanuje to, co ja zrobiłem, no kurwa, co chcieć więcej. Nie? Jakby wiesz, props od każdego innego Kowalskiego, nie obrażając Kowalskiego, to jest nic w porównaniu do tego, jak mi Bisz, ktoś, o kim ja robię odcinek, mi pisze, że stary, to jest zajebiste.
Ja też nie znam żadnego Kowalskiego, który robi dobrze rap, także...
Kowalski to jest Bonson.
Kurwa, nie, a nie Kowalewski, Kowalski.
Nie, Kowalski. <laughs> No i jest pierwszy punch, nie?
Wytniesz to.
Nie, zostawimy to.
No nie, ja się jaram Bonsonem.
Ja nie znam żadnego Kowalskiego.
Jakby co? Nie jest lizanie dupy.
Bonson tak, Bonson spoko.
Nie, Bonson jest kozakiem.
No stary, no jest prawdziwość dla gry, nie?
Nie mogę.
Co chcieć więcej?
Tak, nie mogę.
No.
Jak zaczynałem pisać linie lotnicze i słuchałem Moja żono albo kurwa ten numer z Białasem o tych ziomach.
Pa, znowu o sobie już zacznę gadać, jak ja pisałem numer.
<laughs> No, to wyjebane.
No to jest...
Jakie płyty poleciłbyś tym młodym ludziom? Chciałem powiedzieć brzydko.
Ale mówimy o polskim rapie? No bo jakby no, nie ma...
Tak, mówimy o polskich rapowych płytach.
Nie przesadzajmy, nie? Żeby tam no...
Jakie chciałbyś polecić rapowe płyty, które nauczyłyby czegoś młodych ludzi?
Aha. Ale to stary polecę klasykami, które każdy zna, czy my.
Leć, no właśnie, no my znamy, a nie ci młodzi ludzie.
No ale co, no to Molesta Skandal.
Jest do dzisiaj aktualne?
No.
Nie dałeś mi dokończyć pytania.
No, ego się przepierdala.
<laughs> Nie no, nie, no oczywiście, ale...
No jest, to jest wiele takich płyt, no jest Molesta Skandal, są dyskografie tak naprawdę, wiesz, stary, no wychowani na błędach nawet pierwszych, mimo że teraz już no, nie mieliby racji bytu, no ale wtedy, że to no WWO, stary, no koniec świata, no w ogóle Co jeszcze? Stary, ja właśnie mam to samo.
Nie no, tak.
No Jezu, wszystkie PZ stare rzeczy, no dyskret, stary, no jest, wiesz, praktik, stary, producencka praktyka, stary, IQ.
Zdecydowanie.
No jest...
Dla mnie top 3 płyt w życiu. To jest muzyka poważna.
Praktika? No, stary, z muzykę poważną dajesz.
No, mogę, przepraszam. Muzyka poważna.
A już o sobie, nie? <laughs> Ale ona się śmieje.
Oczywiście, zapiski typa oraz dobra częstotliwość.
Ojejku. Dobra częstotliwość, stary.
To są trzy najlepsze płyty, gdzie dobra częstotliwość jest najlepsza z tych płyt. Moim zdaniem, bo jest przekrojem właśnie tego najlepszego rapu w Polsce, który był w tamtych czasach, wiesz.
Gdzie to jeszcze nie było taka ulica tylko i wyłącznie, nie?
Jest dokładnie, wiesz, tam Yurkosky potrafi najebać człowieka.
Tam najebać od razu.
Powiem to jeszcze lepiej później.
No.
No, ale tam jest Lilu, tam się udziela Lilu. Nie było tam Łony, co jest najsmutniejsze, co jest jedynym minusem tej płyty, że nie było tam Łony.
Powinien być, nie?
Zgódźmy się, prawda?
Raczej, no łony, stary, koniec żartów. Przecież to jest geniusz. Eldo, stary, Eternia. Przecież stary Eternia to jest płyta taka, że fenomen, efekt.
Dobra, ale... Tak!
Puh!
Tak! Jak to było?
Bracie, tego jest mnóstwo, no.
Sensacje, jak...
Ja, szansa.
Sensacje, najlepszy wers, sensacje.
Przecież Jelonki. Który?
Jak to się...
Rower Błażeja pytają, jak się witamy?
Nie, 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 ten kurwa katowany często.
Ty robisz sensację, ja rap w miasto puszczam, bo w tym jest dusza.
Tak!
Rap, rap w miasto puszczam.
Tak! Puszczam.
Stary, ja mam to na swojej... W 2004 roku, jak płytę wydawałem pierwszą, to mam tę katę w intrze. Właśnie, no, od fenomenu.
Shit. Jak nie ma teraz tego, jak nie ma teraz takiej zajawki na ustawianie sobie SMS-ów, na przykład, że wiesz, jest jakiś dzwonek, to ja powinienem to ustawić sobie na dźwięk telefonu teraz.
No. Sensację?
Tak, sensacja, że...
Fenomenu.
No właśnie nie sensacja, tylko ten kat. Że ty robisz sensację, rap miasto puszczam.
A, ty robisz sensację.
Bo to jest tak aktualne, to jest tak aktualne.
Bo w tym jest dusza. No. Ale stary, teraz, w tych czasach, gdzie tylko na sensacji, na dramach, a propos YouTube'a jeszcze, nie?
Skurwysyny robią
Dramy tylko i wyłącznie i takie gówna się sprzedają, a tutaj rap w miasto puszczamy, no. To prawda. No i jeszcze coś?
głupi wywiad, możemy to zacząć od początku.
No, możemy zacząć od początku.
<laughs> Nie, naprawdę, bo
Ja i tak wytnę fragmenty tylko z tego takie, wiesz, uryweczki sobie, nie?
wiem, najlepsze. Wiem. Szkoda, bo moglibyśmy takie coś zrobić, że wiesz, ty siedzisz.
Stary, ale zrobimy. Musimy mieć więcej czasu, mam mało czasu.
Nie, no to jest właśnie zajebisty moment. Tylko musimy, tak, musimy to zrobić jeszcze raz, bo to było głupie.
A teraz? No to dajesz. Od początku. Żit! Cofamy to, dobrze.
Witamy was. Ja jestem Angelika, dziewczyna ducha.
A ja jestem Malwina, dziewczyna Filipa.
Myśleliśmy właśnie nad...
O naszych chłopakach?
Nie.
Dalej jesteśmy wkręceni?
Nie, no dobra, nie.
Nie, nie.
Nad nowym...
Nie. Naprawdę myślałem o takim Matrixie, żeby zrobić wywiad, że ty jesteś dupą swoją, a ja jestem dupą swoją.
Dlaczego?
I żeby, wiesz, to daliśmy, żebym ja robił wywiady z dupami raperów.
Właśnie o tym chciałem powiedzieć.
To teraz, to Matrix mógłby być, nie?
Właśnie o tym chciałem powiedzieć, że mieliśmy taki pomysł i odpowiadajcie. Zawsze chciałem to zrobić, poczekaj. Mówcie w komentarzach, czy
<laughs> I zostawcie łapkę w górę, zostawcie na pewno, nie?
to jest dobry pomysł. Czy to jest dobry pomysł. Chciałem zawsze to zrobić. Dobra, zaczynamy wywiad. To jest Duchu, ja jestem Yurkosky.
Tak. Yurkosky Duchu. Jak ten, jak Łona z tym robił, nie?
Stasiek i Mes.
Jest zespół Łona i Weber w składzie Łona i Weber.
Weber i Łona. Tak.
Weber i Łona. No.
I Rymek, patrz.
Duchu Yurkosky. To jest ten magister Markiewicz, czy jak on tam miał.
Rymek. A, tak, przepraszam.
Rymek rozpierdolił tam banie.
Ja w ogóle jaram się strasznie tymi filmikami.
Stary, w ogóle, że Rymek nie nagrywa nic. Rymek!
Znasz...
Jest mistrzem.
Nie,
Słyszałeś ten jego numer na...
na pewno znasz zwrotkę jego na numerze 10.
No, kto nie zna?
Stary.
To nie jest 5, to jest 10. A słyszałeś jego numer stary na Sylwestra?
Nie. Chyba nie, wydaje mi się, że nie.
Nie? Ja pierdolę, nie słyszałeś Rymka stary na Sylwestra? To no, jest genialnym raperem, jeszcze ta jego wada wymowy taką robi robotę, że to jest koniec.
Genialnym raperem.
Znam jednego rapera z wadą wymowy, który dobrze nawija nawet.
Super jest. Super.
Siedzi obok mnie.
Tak, tak. Tak, ale ja chciałbym mieć taką wadę wymowy jak on, a nie taką jaką ja mam.
Dlaczego?
To by było, bo syczę.
Syczysz, no trochę syczysz. To pewnie mają problem z masterem, nie?
Syczę.
U ciebie, żeby tam te syczenia wypierdoleć, nie?
Straszny. DSR w ogóle działa tak, nie? To jest...
Ja stary podsyłałem ostatnio ziomkowi takiemu, którego w kurwę szanuję jakby za wiedzę o rapie, właśnie tego Good Kida. Podesłałem mu twój numer, no i mówi, że po 10 sekundach wyłączył. <laughs> Mówi, nie mogę tego słuchać, chujo.
Ale po 10 sekundach?
No tam w sekundach, no w sensie.
Czy... Sekundach.
Mówi, ja pierdolę, stary wada wymowy, wypierdalaj.
Ja sobie dzisiaj zdałem sprawę, że ja nawet nie potrafię powiedzieć sprzedać się.
No i chuj. Czyli się nie sprzedasz nigdy.
Czyli się nie sprzedam. No nie, nie. Dobra, za długo się golę po głowie.
No. No właśnie.
Dobra, zaczynamy wywiad.
I ja jeszcze raz.
Jeszcze raz. A więc, Yurkowski.
Jakie pytanie? Słucham.
Filipie.
Yurkosky, nie Jurkowski.
Filipie, bo wszyscy myślą, że się nazywasz Jurek.
Tak.
To jest bardzo głupie, no bo patrz, masz ksywę Yurkosky na YouTube i wszyscy myślą, że masz na imię Jurek.
No teraz, no. Naprawdę tak myślą?
No ale poczekaj i nie masz żadnej osoby, która myśli, że masz na nazwisko Owski, prawda?
Teraz to jest trochę rozkmina. Dlaczego mają nie myśleć, że mam na nazwisko Owski? Bo nie wiedzą, jak mam na nazwisko. Mogą myśleć sobie randomowo.
No, a z drugiej strony spójrz na tych wszystkich debili, którzy pomyśleli, że masz na imię Jurek, a nie skumali, że twoja ksywa może oznaczać twoje nazwisko.
A ja to mówiłem w filmikach, więc ci, co oglądali, to wiedzą.
Może być taka sama prawie. Czyli ja nie oglądałem.
<laughs> Wyszło szydło z wora.
Nie, no dobra, Filip, zaczynamy.
No, zaczynamy od nowa, no tak, siemano. Duchu Yurkosky, yurkosky Duchu.
Siema. Powiedzmy.
Mm?
Co cię skłoniło, żeby zacząć nagrywać te filmy, wideoklipy na YouTubie?
Przecież to już było.
Było w wersji próbnej, której nie widzieliście.
To pytanie już było. Ale ja to pytanie zadałeś teraz, to ja sobie wetnę moją wypowiedź wtedy, bo ona się nie zmieni za dużo, bo wtedy prawdę mówiłem.
Bang, dobra.
No.
Wtedy jak wyglądałem na bardziej pijanego niż teraz.
Ty chyba teraz wyglądasz...
Niż teraz nie udaję.
Aha, dobra, no to następne pytanie. Uważam,
Tego nie można puścić dzieciom, to jest promocja alkoholu, dobrego.
że tak. Jaki przecież soczek pomarańczowy pity normalnie, zobacz.
Owszem, soczek pomarańczowy, zapomniałem.
Z lodem. No, poszło.
<laughs> Czuję się jak 15 lat.
To się poszło, no.
Mm.
No. No. Czy ja mam teraz zacząć wywiad już?
Dobra, dawaj, możesz mnie... Wiesz co, Nie!
Patrz, wiedziałem, że się zgodzi. Ego za ego. No dobra.
Wiedziałem, że się zgodzisz.
No dobra. To teraz możesz mnie przepytać.
Dobrze. Nie, to teraz tak na zmianę możemy się pytać, wiesz.
Dobra, po jednym pytaniu. To jest ta, prawda czy wyzwanie?
O, jestem.
Zagrajmy w prawda czy wyzwanie. Prawda?
Zawsze prawda, ja nie chcę robić pompek.
Nie będziesz robił pompek, a ja miałbym gorsze wyzwania.
Nie będę. Wiem.
Dobra, czyli prawda.
Super zabawa.
Dobra.
Nikt tego nie zrobił z raperem.
Nikt... Ty! Prawda, wyzwanie z raperem. Ale nie, bo to będzie zawsze prawda, bo nikt tam nie będzie pompek robił. Ale to i tak prawda jest zajebista.
Mielski.
Mielski będzie robił pompki.
Mielski będzie robił pompki.
Bo on jest kozakiem w pompkie.
Ostatni klip.
On jest kozakiem w pompkie, powiedziałem.
Szapoba. Pompkie.
On jest kozakiem w pompkie. Jesteś mialą kozakiem w pompkie.
Pompkiem. Że jest pompkie w kozakiem.
Tak, prawda, tak?
Prawda.
Dobrze, uważasz się za kozackiego rapera?
Tak.
Głupie pytanie, bo to każdy raper by tak powiedział, to jest kurwa.
Mamy ziomka, który zapodał zajebistą bajerkę. Najlepszą na świecie, jaką słyszałem w życiu. Najlepszą na świecie, jaką słyszałem w życiu. Czuję się znowu, jakbym miał 18 lat.
No. To niedawno temu było.
Słuchaj, byliśmy na backstage'u w Malborku. <laughs> Każda opowieść zaczyna się od backstage'u. Muszę z tym przestać.
No tak, ale tak jest, no ale no na backstage'ach się dzieją najlepsze rzeczy, no.
No. I słuchaj, siedzimy, siedzimy. Wchodzi jakaś dziewczyna i siedzi Mario Kontrargument i raper Chipsu.
Hmm?
Możesz usunąć, jeżeli by się nie zgodzili, nie?
Ale co?
Nie wiem. Każdy musi mieć, każdy ma jakiś tam...
Leci. Trudno, no byli to są.
No, wyjebane byli, prawda?
Tak.
I wchodzi jakaś panna i Mario tak siedzi na kanapie już zjebany po koncercie, bo grał obok DJ-a, serio, on to był zjebany, na pewno. Już tak siedzi zjebany.
Chipsu tak sobie chodzi, popija drinki. Nagle wchodzi ta dziewczyna i tak patrzy na Mario i Chipsu nagle ją zagaduje. Hej, słuchaj! Ja znam największą tajemnicę o tym chłopaku, który tutaj leży.
Ale w sensie... Aha, no.
Który tutaj leży. Chciałabyś ją poznać. I tak patrzy przenikliwym wzrokiem. Dziewczyna tak patrzy, wiesz, taka skołowana trochę. No bo to nie jest pierwsza, lepsza dupa, którą wyrwiesz na taki tekst. No i tak patrzy na niego, no, jasne, nie? No chciałabym to poznać z takim... I on tak patrzy na nią, patrzy, patrzy. Ten człowiek, który tu leży, jest niebezpiecznie przystojny.
I co ona?
Nic.
Ja też bym...
Ale to było śmieszne.
To było śmieszne?
Nie, no to było śmieszne.
Teraz nie było. <laughs> Takie było sobie, wiesz.
Nie, wiem.
No, takie wiesz jak to, ale wiesz jak jest z anegdotami, to tak jest przeważnie, że ty to czułeś ten klimat, jak to się działo, a jak później to opowiadasz i nagle nawet jak to opowiadasz w trakcie, to sobie zdajesz sprawę, kurwa, to nie jest tak śmieszne, jak mi się wydawało.
Ja jestem tak straszny. Wiem.
I taki to był żart, nie?
Miałem to. Miałem to.
To akurat wpierdolę w intro. <laughs> Odcinka. Dobrze, kończymy te wywiady.
Nie, zaczynamy. Nie, no dobra, nie, żartuję.
Tak?
Jasne, kończymy.
Kończymy. To był nasz wywiad. Yurkosky Duchu, Duchu Yurkosky.
Jak puścisz z tego więcej niż pół minuty, to nie wiem.
Więcej niż pół minuty nie puszczę. To musi być jakoś wartość ten odcinek, nie? Za stary na to jestem. Nie piję już.
Yo.
Zaraz jadę do pracy.
Miasto moje, w cieniu Sopotu i Gdyni, kryje ludzi z pasją na infolinii. Limit, starczy mi siły, nie starczy mi sił na siły, które mogę obwinić. Limit, czerwień i biel, czerwień i biel, orle na czerwonym tle. Próbowałem cię pokochać jak moich ludzi, twoje chodniki, dlaczego czuję się na nich intruzem? Piję herbatę w panoramie z widokiem na panoramę kamienic i to już koniec, kochanie, tu nie ma dla nas nadziei. Najlepszy raper internacjonalnie, duchu największy hipokryta 2K16, duch?